Witajcie w kolejnej wymiance modelinowej. Tylko że nie będzie to tak dokładnie wymianka, tylko po prostu, czy będzie wymianka, tylko będą i te same rzeczy co w ostatniej i inne. Więc zaczynajmy. Gumeczki Lumbands zielone, modelina Astra czarna, gumeczki Lumbands żółte, no nowe takie bardziej, koraliki Hama, złota wstążka, dużo jej jest, modelina Fimo Classic czarny, już naprawdę nie pamiętam, jaki ona miała numerek, koraliki, miks koralików, plasterki Fimo, miks różnych rzeczy. I tutaj mamy m.in. narzędzie do modeliny, to są naklejki Rita's Pet Shop, jakiś misiu, jakieś zawieszki i tak dalej. A to, co tutaj widzicie, to się przypina do zeszytu, żeby tutaj sobie w to wsadzić długopis i żeby to tak było od razu w naszym zeszycie. Granulat. I wam daję cały woreczek. Modelina Fimo Soft żółta. Gumka cytrynka pomarańczowa. Modelina Astra to jest brokatowy niebieski. Perełki nawadniające i ich można użyć ozdobne do jakichś kwiatów, do modeliny po wypieczeniu. I one, gdy się włoży do wody, będą takiej wielkości mniej więcej i będą transparentne. One są przeźroczyste, dlatego takie będą. Modelina Astra niebieska. Koraliki fioletowe. Koraliki białe. Koraliki pomarańczowe, ich jest trochę więcej. Mikrokuleczki fioletowe. Miks półfabrykatów. Baza do plakietki. Dalej mam koraliki takie. Takie oczka 5 sztuk. Koraliki takie. Takie kwadraty. Białe gumeczki. Mulina żółta cała. Oraz cała mulina pomarańczowa.
Pomarańczowa Astra. Cekiny niebieskie. <laughs> Polewa z doktora Oetkera. I ona tak leci takim paskiem. Gumeczki i to są pomarańczowe. Modelina Astra ciemnozielona. Suchy pastel pomarańcz. Koralik czaszka. Kolorowe haczyki do eski do Lumbens. Oraz ostatnia duża rzecz to jest taki notes. Taki duży, niebieski, to jest duży. Niebieski taki. Tutaj musiałam wyrwać jedną kartkę, ale to on jest już cały pusty, więc tak. Warunki wymianki są takie. Po prostu trzeba... Znaczy nie są żadne warunki, po prostu ja szukam takich rzeczy jak naklejki. Jeżeli macie gumkę Oreo, to gumkę Oreo. I jeżeli macie takie jakby puchatki, takie jakby kulki włochatne, które można nakleić te plastikowe oczka, to też bym o nie prosiła. I może jakieś dodatki do modeliny, czyli plasterki, patyczki Fimo i coś takiego. Więc jeżeli chcecie się wymienić, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się rzeczy spodobały, bo jest ich naprawdę dużo i są bardzo fajne, myślę, i potrzebne. Więc dzięki za oglądanie tego filmiku. Jeżeli chcecie się wymienić, piszcie, że się wymienicie, więc dzięki za oglądanie i pa!